Koszty szkolenia kosztem firmy. Mamy dosyć często i wiemy o tym, że w dniu dzisiejszym wokół nas jest, odbywa się mnóstwo szkoleń, czy, czy to związanych z biznesem, czy z konkretnymi rzeczami, które byśmy chcieli, czy myślimy, że powinniśmy się ich nauczyć, czy po prostu ten pociąg do wiedzy, której biznesowej, której nie mieliśmy w szkole, bo w szkole uczono nas trochę innych e, umiejętności, w tym momencie te, te rzeczy takie specjalistyczne, bym to nazwał, że ich potrzebujemy. I co w związku z tym, czy tego typu szkolenia możemy sobie rozliczać jako koszt uzyskania przychodu dla nas do firmy i w jakich, w jakich jakby przypadkach my to możemy rozliczyć i co jeszcze możemy rozliczyć właśnie w związku z tymi szkoleniami. Tutaj często szkolenia są jakby nie tyle mylone, co często networking podciągamy pod szkolenia bądź szkolenia pod networking, więc tutaj też byśmy musieli to jakby rozgraniczyć te dwie rzeczy. A mianowicie na szkoleniu chodzi tutaj o wyjazd tam, gdzie będziemy się uczyli konkretnej wiedzy, typu, nie wiem, wiedzy na temat inwestowania w nieruchomości, bądź wiedzy na temat naprawy samochodu, tak? Czyli jedziemy po konkretną wiedzę. Natomiast w momencie, kiedy jedziemy na ogólny networking, gdzie będzie wiedza związana trochę z tym, trochę z tym, trochę z tamtym, będzie kilka osób mówić, nie szkolić, a mówić o sobie, mówić o tym, jak dane rzeczy zrobiła, no to w tym momencie będziemy mieli taki wyjazd networkingowy, żebyśmy sobie też rozgraniczyli te dwie rzeczy. Chciałbym się skupić tutaj właśnie na temat szkoleń, czyli jedziemy nauczyć się konkretnych rzeczy, konkretnych umiejętności, które będą nam przydatne później w rozwoju naszego biznesu. Urząd Skarbowy mówi bardzo jednoznacznie, jeżeli jedziemy i bierzemy udział w szkoleniu, które jest podniesieniem naszych kwalifikacji, to taki koszt jest kosztem kwalifikowanym do tego, żeby móc odliczyć koszty związane właśnie z tym szkoleniem. Czyli podnosimy nasze kwalifikacje od rzeczy, w rzeczach, które już robimy. Czyli w tym przypadku załóżmy w księgowości, pracuję w księgowości, prowadzę biuro już kilkanaście lat i teraz pojechałbym na szkolenie do Londynu, gdzie miałbym informacje związane z nowymi regulacjami V A T u, czy miałbym w ogóle szkolenie, które by się, do, które by dotyczyło rozliczania podatków na przykład dla osób samozatrudnionych, czy jakiekolwiek inne zagadnienie związane z księgowością, którą już robię. Czyli podwyższam swoje kwalifikacje, jakby zdobywam tą wiedzę, czy tą wiedzę utrzymuję na jakimś tam pewnym poziomie.
Notabene nie ukrywam, że w większości profesji typu księgowy, prawnik, czy to będzie architekt, czy jakiekolwiek inne zawody, w Wielkiej Brytanii istnieje coś takiego, że musimy robić pewną ilość szkoleń, spotkań czy webinarów, aby zdobywać punkty C P D. Więc to jest taki jakby obowiązek narzucony z góry. Natomiast nie we wszystkich firmach, nie we wszystkich zawodach, branżach taki obowiązek istnieje. Ale jak sami wiemy, że im większą posiadamy wiedzę, im więcej mamy informacji związanych z prowadzeniem biznesu, z rozwojem tego biznesu, czy umiejętności typowo, e, ukierunkowanych na to, co robimy, ten biznes nam wychodzi lepiej, prościej i popełniamy przez to mniej błędów. Dlatego na te szkolenia będziemy jeździć, będziemy się rozwijać. Więc w tym przypadku tutaj mówimy o tym, że prowadzimy taką działalność, jedziemy na szkolenie, które nam podwyższa nasze kwalifikacje. A co w momencie, kiedy nie prowadzę biura księgowego, ale jadę na szkolenie księgowe? To w tym przypadku do momentu, tak naprawdę jeśli chodzi o Urząd Skarbowy, do momentu, kiedy nie zacznę prowadzić biura księgowego, te szkolenia, mogę ich odbyć dwa, trzy, cztery, siedem, one dalej będą jakby szkoleniami do nauczenia się nowego zawodu i one nie będą kosztem do opoda-, no, do obniżenia podstawy do opodatkowania. Więc te wszystkie kwalifikacje, które będę zdobywał, zanim zacznę pracę swoją, nie będę mógł uznać tych rzeczy w koszty. I tutaj notabene chciałbym, przy, po, po, bo powiedziałem na swoim przykładzie, natomiast chciałbym również tu przytoczyć, ponieważ jest dość dokładnie opisane w Urzędzie Skarbowym, w jednej z interpretacji się spotkałem, a mianowicie bardzo popularnej rzeczy, a mianowicie szkolenia odnośnie nieruchomości. Czyli jeżeli posiadamy swoją jedną nieruchomość, w której mieszkamy i nie jest to nieruchomość inwestycyjna, nieruchomość, na której będziemy zarabiać, czy zarabiamy już pieniądze, możemy pojechać na szkolenie jedno, drugie, trzecie czy pięć networkingów, to to nie będzie kosztem, które obniży naszą podstawę do opodatkowania, ponieważ nie prowadzimy działalności jako osoby, które rozwijają swoje umiejętności w inwestowaniu, bo jeszcze nie inwestujemy, my się dopiero uczymy, jak inwestować w nieruchomości. My nie inwestujemy jeszcze w nieruchomości i na nich nie zarabiamy, więc tym samym te koszty nie będą mogły być naszym kosztem uzyskania przychodu. Więc pamiętajcie o tym, ponieważ naprawdę bardzo często spotykam się na szkoleniach różnego rodzaju związanych z nieruchomościami, że przyjeżdżają osoby, które nie mają swoich nieruchomości, ale jeżdżą po tych szkoleniach, te szkolenia w tym przypadku nie będą mogły być uznane za koszt uzyskania przychodu. Tak samo ma się całość, nie tylko koszt samego szkolenia, natomiast dojazd na to szkolenie, posiłek, nocleg, jeżeli było to wymagane. I tutaj też w przypadku noclegu jest taka rzecz, że jeżeli ta odległość była relatywnie niewielka, to jest około dwudziestu do dwudziestu pięciu mil od miejsca zamieszkania, to tak naprawdę według Urzędu Skarbowego nie powinniśmy tego noclegu tam używać, chyba że był jakiś ku temu powód. Na przykład szkolenie skończyło się bardzo późno i byliśmy zmęczeni, więc musieliśmy zostać na nocleg. Pojechaliśmy na to szkolenie pociągiem, autobusem bądź innym środkiem publicznym i nie ma już po tej godzinie, jak się skończyło szkolenie, nie ma już powrotnego dla nas e, transportu i tym samym po prostu byliśmy zmuszeni, żeby zostać na takie, e, na, zostać właśnie e, i wykupić sobie nocleg. Wtedy tak. Natomiast oczywiście, jeżeli to jest już dalej, właśnie mogliśmy być zmęczeni, podróż i tak dalej, te wszystkie inne rzeczy, w tym momencie koszty związane z noclegiem będą mogły być kosztem kwalifikowanym, które upoważni nas do tego, aby obniżyć podstawę do opodatkowania. Ale raz jeszcze tutaj zaznaczam, w momencie, kiedy nie posiadamy nieruchomości, na której zarabiamy, z której czerpiemy zyski, tej nieruchomości inwestycyjnej, to będzie, czy to będzie nasza nieruchomość, czy weźmiemy w tak zwane rent to rent, czy będziemy mieli jakikolwiek inny schemat związany właśnie z tymi nieruchomościami, to nie będziemy mogli sobie rozliczyć tego szkolenia jako kosztu uzyskania przychodu. Tak samo właśnie całego tego dojazdu i tych wszystkich rzeczy dookoła. W momencie, kiedy będziemy posiadali choć jedną nieruchomość, którą już mamy i już tą, tą nieruchomość zainwestowaliśmy i te nieruchomości wynajmujemy, e, czy kupujemy i sprzedajemy, czyli mamy już jakby nasz dowód, ślad, że kupiliśmy nieruchomość, wyremontowaliśmy, sprzedaliśmy, czyli że żyjemy z tego, że robimy tak zwane flipy, czyli kupujemy i obracamy tymi nieruchomościami, to wtedy będziemy mogli oczywiście uznać, że takie wyjazdy są kosztem uzyskania przychodu. W innym przypadku niestety nie. Mam nadzieję, że te informacje, które tu powiedziałem, będą dla Was przydatne. Zerknąłem jeszcze w notatki. Wydaje mi się, że powiedziałem wszystkie informacje, które chciałem właśnie Wam przekazać. Natomiast jeżeli czujecie niedosyt, chcielibyście, żeby tych informacji było zdecydowanie więcej, bądź chcielibyście, aby tych informacji Wam przekazywać dużo bardziej precyzyjne, czy jakieś mniej stan- mało standardowe, bądź nie znaleźliście tych informacji jeszcze na wideo, bardzo proszę o kontakt z naszą firmą, o napisaniu w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, jakiego rodzaju informacje byście chcieli, żebyśmy Wam przekazali. Postaramy się te <clears throat> tego typu wideo nagrać. Więc, więc zapraszam serdecznie do kontaktu za pośrednictwem właśnie komentarzy oraz jeśli potrzebujecie doradztwa, potrzebujecie konsultacji związanych z biznesem, z podatkami, z księgowością czy w tej naturze, zapraszam do kontaktu z naszą firmą. Wszystkie informacje i linki, żeby się z nami skontaktować, znajdziecie w opisie tego wideo, więc bardzo wdzięczny będę za również kontakt i za skorzystanie z tego, aby móc zobaczyć, czym jeszcze się dodatkowo jako firma zajmujemy i poczytać również naszego bloga, na którym mamy już kilkanaście, kilkanaście, kilkaset wpisów, tak samo jak i wideo, już też nagraliśmy ich ponad dwieście. Wiem, że ponad dwieście, dokładnie nie wiem, jaka to jest liczba, natomiast ta liczba wideo rośnie. Więc jeżeli potrzebujecie tych informacji, zapraszam do kontaktu, zapraszam do komentowania i mam nadzieję, że te informacje, które przekazujemy dla Was, są istotne i są ciekawe. Pozdrawiam bardzo serdecznie, nazywam się Szymon Niestryjewski i do zobaczenia na networkingach bądź do zobaczenia na live'ach czy na naszych wideo. Do zobaczenia.